Dodatkowa dopłata do czynszu będzie przysługiwała osobom, które w wyniku pandemii COVID dziewiętnaście utraciły dochody o dwadzieścia pięć procent w stosunku do roku dwa tysiące dziewiętnastego oraz są najemcami lokalu mieszkalnego przed czternastego marca dwa tysiące dwudziestego roku i nie uzyskiwały takiego dodatku wcześniej. Wypłata dodatkowych środków na dopłatę do czynszu będzie możliwa, jeżeli samorządy województwa łódzkiego złożą do wojewody łódzkiego do dnia dwudziestego szóstego stycznia wnioski o te środki. Zachęcamy wszystkich Państwa o to, aby upie-, ubiegać się o nie, ponieważ rządowa wypłata może sięgać nawet tysiąca pięciuset złotych.
Pandemia to czas trudny dla nas wszystkich. Nie możemy o nikim zapominać, ale szczególnie też o osobach, które są w gorszej sytuacji majątkowej. W normalnym, nieepidemicznym czasie przysługuje im dodatek mieszkaniowy. Dotyczy on osób i gospodarstw domowych, gdzie dochód na jednego mieszkańca miesięcznie nie przekracza tysiąca pięciuset złotych. Gminy wypłacają pieniądze, aby takie osoby mogły zapłacić za czynsz, ścieki, wywóz śmieci, ogrzewanie i inne media. Biorąc pod uwagę, że epidemia odcisnęła swoje piętno na gospodarce i wiele osób, nawet tych, które normalnie są w gorszej sytuacji majątkowej, ma obecnie niższe dochody, rząd zdecydował się na wypłatę dodatkowych środków finansowych z rezerw covidowych. Pokryją one koszty różnicy pomiędzy dochodami w roku dwa tysiące dziewiętnastym a obecnie, tak że te osoby uboższe, które stały się jeszcze uboższe z powodu epidemii, uzyskają dodatkowe dofinansowania na ogrzewanie, wywóz śmieci, na czynsz. Nie możemy zapominać o żadnym mieszkańcu województwa łódzkiego, bo pomoc w tych trudnych czasach jest bardzo ważna.